No halo. No siema Pawełku, co tam? Eee, no tak, wiem, że się skończył WOŚP. W zeszłym weekend chyba był finał? No był finał. Był, był i się skończył, a my znowu zapomnieliśmy wystawić Kharadronów. <laughs> Ty, no ale bitewniakowcy i tak nie mieli co kupować, bo praktycznie nikt nie wystawiał nic, przynajmniej ja nic nie widziałem, żeby w tym roku jakieś sklepy szalały. Eee, no więc tylko my możemy poszaleć. Chyba, nie wiem. Tyle co ja wiem, to tyle wiem. <laughs> To co, wystawiamy? No ja właśnie mogę zakręcić filmik, właśnie ich wystawiłem, bo sobie przypomniałem też. <laughs> Myślimy, myślę podobnie. No co, znowu kooperacja, Hegemon, Grot Orderly i wystawiamy na WOŚP coś. Cała armia Kharadronów, plus dodatkowe pudełeczka, plus karty. No, słuchaj, to tak, ja kręcę dzisiaj materiał, wy kręcicie media społecznościowe, a oni kupują. Oni wchodzą i kupują, pomagają trzydziestym pierwszym, na trzydziestym pierwszym finale Sepsom. Sepsom, Sepsom. No, to co? Dasz mi popracować trochę, czy będziemy gadać? No, co nara. Hejo. Moi drodzy, jak widzicie przede mną armia Kharadron. Kharadron Overlords, która została pomalowana ponad rok temu. Moim zdaniem bardzo ładnie pomalowana armia, bardzo szybko, ale bardzo ładnie pomalowana armia z bardzo fajnie klimatycznymi zrobionymi podstawkami. Nie latają na z niebiańskich chmurkach, tylko nad piekłem latają, no bo są, po, po, powinni kopać w jakichś wulkanach i tak dalej. Do boksa dorzucone zostały dwa pudełka, Skyriggersi i Arkanaut Company. Dodatkowe pudełka, jak widzicie, jest jeszcze jeden oddział i piechota. I zostały dorzucone karty. Nie muszę więcej nic mówić. Mam nadzieję, że nie wydaliście wszystkich pieniążków i macie ochotę jeszcze coś wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, trzydziesty pierwszy finał. Ja, Zygmunt z Grot Orderly, Pablo i chłopaki z Hegemona postanowiliśmy w tym roku na ostatnią chwilę, ale też Wam dać szansę pomóc i zrobić jakąś akcję. Więc wystawiamy to na Allegro, link jest w opisie. Co mogę powiedzieć więcej? Nie marnuję waszego czasu, idźcie, licytujcie, bijcie się do dwunastego lutego chyba jest czas, jeśli dobrze pamiętam. Do zobaczenia na aukcjach, do zobaczenia na licytacji. Heja!